Dzień piąty. Jezus nie po to codziennie zstępuje z nieba, aby pozostać w złotym tabernakulum, ale by znaleźć inne niebo, które jest stokroć mudroższe od tamtego. Niebo naszej duszy stworzonej na Jego obraz, żywą świątynię Trójcy Przenajświętszej. Teresa od Dzieciątka Jezus. Módlmy się, Święta Tereso, z tak wielką tęsknotą wyczekującą dnia pierwszej Komunii Świętej i każdej następnej, do przyjścia której zawsze i długo się przygotowywałaś. I tak robiłaś dla samej śmierci, zapraszając do swej duszy Najświętszą Dziewicę, świętego Józefa, aniołów, by ozdobili ją i uczynili godnym mieszkaniem dla Jezusa, a po Komunii Świętej prosiłaś ich, aby razem z Tobą adorowali obecnego Pana. Ty, która tak bardzo tęskniłaś za codzienną Komunią Świętą, nam, mającym możliwość przyjmowania Komunii Świętej codziennie, a nawet dwa razy na dzień, uproś u Jezusa pragnienie jednoczenia się z Nim przez uczestniczenie w Najświętszej Ofierze, w częstej Komunii Świętej, w nawiedzaniu Go obecnego w tabernakulum. Niech my sami i wszyscy, za których modlimy się w tej nowenie, podobnie jak Ty, budujemy nasze życie religijne na żarliwym nabożeństwie do Najświętszego Sakramentu, który wprowadza nas w zjednoczenie z Jezusem żywym, tak nam bliskim, bo żywym wśród nas. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. Święta Teresa, Dzieciątka Jezus, módl się za nami.